Ze względów tych formalnych, które wielokrotnie uważaliśmy, że należy przestrzegać, wnoszę o zdjęcie tej uchwały z porządku obrad. Dziękuję.
Wniosek jest o zdjęcie tego z porządku obrad. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem wniosku, który zaproponował radny Leszek Duklanowski? Kto jest przeciw i kto się wstrzymał? Wniosek nie został podjęty.
Dziś wiem, że kiedy przekraczam granice, kiedy wchodzę na fora internetowe, czy też dyskutuję z przyjaciółmi i obcymi, wiem, że jestem wolny, że mogę to czynić swobodnie, że nikt temu nie przeszkadza. Wolny ograniczony jedynie wolnością innych ludzi. To jest bardzo ważne, że moja wolność ogranicza tylko wolność innego człowieka. I że są ludzie wokół mnie, dzięki którym tę wolność zawdzięczam. Są bezimienni, imienni, na przykład Matki Solidarności, które tak niedawno były prezentowane tutaj na dziedzińcu Urzędu Miasta, jest Lech Wałęsa. Jako trzydziestolatkowie, a tak się składa, że obaj z Andrzejem mamy po trzydzieści parę lat, pamiętamy jeszcze poprzedni system. I czerpiemy z pełnymi garściami z nowej rzeczywistości. Zawdzięczamy to właśnie takim ludziom, tę naszą obecną sytuację, jak Lech Wałęsa i wielu również zgromadzonych tutaj na sali, którzy w tamtym czasie nie poddali się i walczyli o to, żebyśmy byli wolni.
Uważamy, że próba przegłosowania tej uchwały jest to rozwiązanie siłowe. Chodzi o to, że w obecnej sytuacji osoba pana Lecha Wałęsy budzi ogromne kontrowersje. Jest sytuacja no, taka, że jest to osoba politycznie czynna. Jako klub radnych Prawa i Sprawiedliwości będziemy głosowali przeciwko tej uchwale, ponieważ nie widzimy powodów, dla których w taki sposób tę uchwałę się wprowadza.
I jako beneficjent, który ma duży szacunek dla was, który tą, którzy tą walkę prowadziliście, ale także dla tych, którzy byli z drugiej strony i to rozumieli, nie rozumiem dzisiejszego waszego sporu. On jest dla mnie niepojęty. Wasza walka o historię i o to, kto jest lepszy i kto ma patent na prawdę o historii, o heroicznej historii, jest dla mnie niezrozumiała. Ta historia nie jest historią PiSu i nie jest historią Platformy. Ta historia jest historią Polski, Szczecina. Ona jest także moją historią odziedziczoną. Wasz spór dzisiaj powoduje to, że ta historia się dewaluuje. Wasz spór jest żenujący. Jednych i drugich.
Bo złożenie, bo to, co mówi PiS o Wałęsie, jest, wywołuje u mnie poczucie zażenowania, ale także to, że usiłuje się na siłę arytmetyką przeforsować nadanie tytułu, też budzi moje zażenowanie. Wałęsę, Solidarność, strajki, walkę z komuną zrobiliście elementem partyjnej gry. Ja tego nie rozumiem. To jest wasza zabawa. Ja nie mam z tym nic wspólnego.
Bułat Okudżawa w swojej takiej chyba najpiękniejszej balladzie o żalu w jednej ze zwrotek śpiewa, że a przecież mi żal, że nad naszym zwycięstwem niejednym górują cokoły, na których nie stoi już nikt. Ten ktoś na cokole, ta postać na cokole jest niezbędna dla nas żyjących, tak, ale przede wszystkim dla tych przyszłych, bo to jest ten wzorzec, ten ktoś, kto pokazuje <clears throat> bohaterstwo, heroizm, odwagę. Pewnie też jakby w swojej os- osobie definiuje zmianę, która, która miała miejsce.